Elo, panelo. Co tam u was? Jak tam w szkółce? Elo. O co chodzi z krzyknij zupa? O co z tym chodzi? No nie krzyknę, ale nie wiem, o co chodzi.
Box stop! Zupa! Zupa!
<laughs> Nie, nie rozumiem. Za stary jest ten internet. A, dla Diego to jest? Zupa! Kurwa, ten film ma z ile? Z dwa lata chyba. A co do Wojtek, pisałeś jakiś film? Jak postępuje mitomania?
Zarówno fani Szkolnej siedemnaście, jak i platformy Twitch wiedzą o czymś takim jak mitomania. W dzisiejszym materiale postanowiłem zebrać kluczowe informacje na temat tej choroby.
Dobra, Kononowicz na pewno jest mitomanem. Ale czy Bruce i Mammon?
I śmiało można stwierdzić, że taki mały mitoman żyje w każdym z nas.
Żadnego klubu nie ma, nic nie istnieje takiego, więc...
Jak wy możecie myśleć z tym gejem?
Nie, bo jeszcze nie ma.
no. No właśnie, kurwa, się dać, jakbyś poszukał mocno, to na każdego znajdziesz dowody mitomanii.
W przypadku Random Bruce'a może być to chęć do wartościowania się, zaburzenia jego faktycznego obrazu, co przykładem może być jego odpowiedź na pytanie, jak mu poszła matura.
Matura była całkiem prosta, łatwe tematy były, więc można spokojnie było sobie wybrać.
<laughs> Ja miałem trzydzieści procent Polaka.
Dobra, ale to chyba nie jest przykład mitomanii. No po prostu on chyba w to wierzył, że dobrze poszło.
W tym stadium po raz pierwszy możemy zauważyć mechanizm wyparcia się tej choroby. Mitomania dotyka zmysły, generując fałszywe doznania słuchowe.
Lampy? A, lampy. A czemu nie poszedł? Mogę go zabić po prostu.
To było słychać, jakby pobiegł na B, gościu.
Nie.
On strzelił.
Jak strzelił? No to sorry, ja nie słyszałem tego, bo przecież ty mordę darłeś. Jak nie? Weźcie, zróbcie mu.
Chory takim zachowaniem może doprowadzić do zrywania relacji z poszczególnymi osobami, czy też zerwać kontakt z ekipą. Mammon jest bardzo dobrym przykładem tego, jakie ramy czasowe ma większość historii mitomanów. Zazwyczaj są to opowieści z dzieciństwa, bądź z czasów, kiedy nie byli znani w internecie.
Mi się nie wydaje, że Mammon kłamał z tymi historiami z dzieciństwa. No ale te kurwa sytuacje w gierkach są dziwne, nie wiem czemu.
Te prawdziwe także są uznawane jako z tego powodu, że widzowie od razu zakładają, że Mammon to zmyśla, co z kolei prowadzi do tego, że Mammon popada w złość, kiedy ludzie mu nie wierzą.
Próbuję szukać wymówki na wszystko.
Przypomina to swego rodzaju bajkę o chłopcu, który wołał o pomoc.
Nie przejmuj się, on zawsze kłamie.
A, to ten chłopiec, który ciągle krzyczał, że idą wilki, aż ludzie przestali mu wierzyć.
Bił się z pająkiem pół godziny, nie bił, tylko siłował, kolego.
Chory stadium często warto także zaznaczyć, że panowie nie stroją od napojów słodzonych, często też nawet argumentują, jak ważny jest cukier w ich diecie.
I mi brakuje, ja nie jestem w stanie się zadowolić tą kolą. Bo piję, jest ten gaz, jestem taki fajny, o!
No.
Ale nagle czekam, aż ten cukier wejdzie i go nie ma.
No i tutaj mamy prawdziwego mitomana.
Krzysztof Kononowicz jest absolutnym mistrzem sztuki mitomaństwa.
Chyba wszędzie pracował Konon. Jeśli go nie zapyta ten gościu, co nagrywa to wszystko, to on zawsze wszystko robił. Wszędzie był. To jest prawdziwy mitoman.
Sam Kononowicz ma powodów
<laughs> Ochroniarz papieża, no. Licencja spad- spadochroniarska, ma lęk wysokości, ale się nie boi. <laughs> Wysokości.
prowadzenie kancelarii adwokackiej, bycie posłem na Sejm R P, a także bycie osobistym ochroniarzem papieża Jana Pawła drugiego to dopiero część jego jakże autentycznych zawodów.
<laughs> No.
Kurs spadochroniarski posiadasz.
Tak.
Tylko trzeba pieczątkę postawić.
Tak.
Dobra, a lęk wysokości masz?
Mam.
Masz, tak?
Mam, ja się nie boję.
To masz czy nie masz?
Mam!
Ale nie boisz się wejść.
A czego?
No chyba już nie potrafi powiedzieć, że czegoś nie ma.
Warto także zauważyć znaczącą regresję preferencji łóżkowych każdego z panów, w zależności od stopnia choroby. Jak wiadomo, Krzysztof kobiety nigdy nie miał.
Ty nigdy kobiety nie miałem.
Mamona interesują tylko kobitki, najlepiej takie, które grają. Natomiast Random Bruce okazuje się być ponad nami wszystkimi, przebił się on przez barierę gatunkową i jego głównymi zainteresowaniami są świnie.
I tam klikasz pokaż I P.
Komary.
I daj powiększenie chyba, albo pełny ekran.
Jak kur...
Robią dla nas
można takie coś robić na... na to nie incognito, no.
wszystkich. Staram się wszystkie pomieszczenia
Fajny film. Tylko mi się daje, że liścięty temat dopiero jest tej mitomanii. Że to naprawdę można więcej.
prowadzi do zrywania.
Myślę, że to cały esej można nagrać dwugodzinny o tym.
Twoja forma wyraźnie zwyżkuje i chciałbym się zapytać, czy ma to jakiś związek ze spotkaniem z Julią Żugaj i czy po tym spotkaniu zostałeś może żugajką?
Nie wiem, Robert, czy chcesz odpowiedzieć na to pytanie? Może jednak <laughs> zajmijmy się kwestiami sportowymi.
<laughs> No co no, normalne pytanie przecież. Dobra, odpalam. Pierwsza główna gierka na dzisiaj nazywa się Rockstar Life Simulator. O kurwa, po jakiemu to? O, można z Twitchem połączyć. Tylko gdzie, gdzie się język zmienia? <laughs> Gdzie się zmienia język? Zna się ktoś na tym? Zapłaciłem za tę grę, nie wiem, mam nadzieję, że nie wspieram jakiś ten. A, wow, to po ukraińsku. Nieważne. Jest polski? Jest. To jednak dobrą organizację wspierałem. Ta, połącz z Twitchem. Swój klucz? <laughs> No. Nie no, mogę przeglądarką, tak? No ktoś gra na Steamie, no wątpię to jakiś... I to chyba ukraińska gra, to chyba też... Tego to nie będzie, no. Nie wiem, co daje połączenie z Twitchem, nie sprawdzałem. Może będziecie jako N P C-ty w gierce. Kurwa, jaki ten! Profesjonalny kreator postaci. Jaki kolor skóry? Jeden, dwa, czy trzy? I trzy kobitka.
Wita, tu twórca Rockstar Life Simulator. Ja piszę z Ugandy.
Większy połysk.
Ja czekał dziesięć lat, aż ktoś pobierze moja gra.
<laughs> No.
Dzięki za twoja karta kredytowa. Ja właśnie idę do sklepu Gucci kupić nowe flip-flopsy i dociągnie woda do moja wioska, ty jebany głupi łeb, haha.
<laughs> Pierdolę. Normalna gra na Steamie. To, że jest zrobiona przez Ukraińców, to nie znaczy, że jest to scam. Chociaż może jakiś animalaska? To my rockstarem mam być. Może trzeba jakieś fikuśne włosy. Takie? Katy Perry? Można jakiś ksywę już na rockstara dać. Gwiazda rocka.
Nika, jest takie imię chyba. Stwórz, dobra, kapela. O, o, mogę wgrać zdjęcie jakieś. Idealne logo kapeli. Nazwa zespołu. <laughs> Iron Weasel. Jak to się pisze? Ale może być. Dobra. Działa wszystko? Tak. sto dolców na koncie. A, dobra, mam podejść do stojaka. Charyzma jeden. No, hawirka fajna. Tak czysto. Trzymaj P, aby sikać. No. Mamy fiuta. Przytrzymaj tab. Popularność, charyzma, miłość, przyjaźń. Gitara, samochód, akcesoria, ubrania. Messenger, Instagram, mapa. No, no, w miarę prosto się to wydaje. <laughs> Właśnie, co ta ręka taka, taka jasna? Zacznij pisać swoją pierwszą piosenkę. Zobaczmy, napisz piosenkę. To dla amatorów. O kurwa, a! Ale to będzie bęgier! Jest! Wprowadź tytuł piosenki.
Haj.
Hit.
Ładnie, ładnie. Bardzo ciekawie. Elegancko, haj.
Dobra, mamy pierwszą piosenkę.
Ładnie, ładnie.
Jadymy. Ale melinka. <laughs> Co on, co on robi? Tam, Amelia. Mogą słyszeć dźwięk piosenki, którą grałeś w domu stąd. <laughs> Wierzą pewnie niektórzy tutaj. Co za koksu? Alekster. A kurwa, tutaj ten. Miejsce schadzek jakiś jest. O, pa! Chyba są widzowie z czatu. Jest taki ktoś jak Pilishi na czacie? O, jest Pilishi, no. Twój stary, winiary <laughs> i Pietrek. Niezła furka, jak na początek. Znajdź swojego przyjaciela w parku. Ej, mogę! Co to? Kubę przejechałem jakiegoś. W końcu na te kurwa ciągłe narzekanie się zemszczę. Kubiks. O! Kazard! Nie, cię oszczędzę.
Hello.
Podejdź do mikrofonu, naciśnij klawisz E, aby zacząć grać na gitarze. Ja pierdolę, muszę wszystko klikać. Widzowie mogą oklaskiwać, wysyłając jeden do czatu. Widzowie mogą wygwizdywać. Nie no, proszę! Nie trolujcie! Jeśli liczba oklasków jest wyższa, zarobisz dodatkowe pieniądze, no widzisz? Jeśli jest niższa, stracę pieniądze. No szmaty, piszcie jedynki, albo was będę przejeżdżał na tym mieście. Jedy jedyneczki poproszę, jedyneczki. O, jest, widać to co robi. Na radę.
Jedyneczki, jedyneczki! Jak Guitar Hero. Pa! Mamy widza! No kurwy, czemu jest więcej zero? A! Nie no, spierdoliłem przez was, no bo się spojrzałem na prawo. Dobre kombo. Dobra nutka nawet też. Moja pierwsza? Naprawdę mam talent do tego. Oklaski poproszę. Jedyneczki. Kurwy jebane. Minus pięć. I nie, minus pięćdziesiąt! No szmaty! Nic nie zarobiłem z tego? Patrz. Im się podobało. U mnie zdjęcia w Instagramie. Pierwszy koncert. Każdemu się podobało. To jest bar, tu pewnie się kobitki poznaje. A, zerknę. Dam. A, przed robotą jedno sejebne. Ja no chyba muszę tutorial skończyć najpierw. Yy, zaczynaj pracę. E, to proste. Naprawa. O kurwa. Jak to się robi? Jak się stroi gitarę? To na dźwięk trzeba. A, dobra. Tyle. Nie, kurwa, ja zrywam struny chyba. Czy nie? No tak, czemu tu nie ma strun? Ja pierdolę, wyjebę mnie z roboty. Pierwszy dzień, już rozrywałem gitarę komuś. No już, dobra, do końca, do końca.
Bo musisz zalożyć nowe struny.
A. Dobra, i tutaj co? Dobra, to ma sens. Tu muszę trafiać w to. O kurwa. Jest. Pomaluj gitarę według własnych upodobań i przejść do zakładki ze stickerami. Chyba nie będę jej oceniać, nie? Tak ładnie to zrobię. O, taki kość, kościej. Wszystko? Zakończone. sto dolców, dużo. Czyli uważasz, że twój streamer popełni przestępstwo. Co to kurwa? Jakie... Ej, czemu on sika? Widzieli to? Chyba nie. <laughs> Czemu on się zsikał? A, bo nie działa. Wynik to remis. Nic się nie wydarzy. To dobrze. Ty, zamknęliby mnie pewnie. To są jak... Jak Chaos Mods G T A. Idziemy na piwko do pubu i na chatę wracamy. Tam. Flirtować mogę. Każdym. Dobra, z tą. Oliwia. Tam. Oj, piętnaście to nie, żegnam.
Naprawiaj głosowanie przez chat, ty pazerna kurwo, bo...
Jeśli, żegnam. Jest. I tam, zaproś na randkę. Zostałeś odrzucony. A. No dobra, się tu wrócimy, nie? Jak będę sławny i bogaty, to zobaczymy. Jeszcze raz. Rozmawiaj. Beta. <laughs> Co, co beta? Prowadź tekst. O kurwa, co jest? Hej. Koleżanko. Tylko nie wiem, czy to po angielsku lepiej, czy... Hej. Co cię sprowadza do tej podrzędnej speluny? Ty.
Kurwa! No minus pięć procent, no. Dajcie jakiś tekst na podryw. Hej, witam cię koleżanko, jesteś bardzo ładna i piękna, powiedz mi, z jakiej <laughs> jesteś miejscowości, jak masz na imię, ile masz lat. O Dawida tekst. O, plus trzy, dzięki za komplement! Gdzieś między snów a rzeczywistości, a ty? W Riz. <laughs> Pabianice. Wiem, że to jest A I, no. O, Pabianice, ziemia obiecana, no tak! Dla śniących na jawie. Wpadnę kiedyś po sny do fabryki. Ty, ona mnie rizuje. <laughs> Ty, zajebiste to jest. To jest A I, mogę o wszystko pytać. Odpowiem mi na każdy temat pewnie. Znasz może kogo? Xayoo? No może być. Jeśli chodzi o postacie z internetu, to ja tam wolę snuć opowieści przy piwie niż gapić się w ekran. Czyli nie zda, no. No bo nie, nie będzie odpowiadać na takie pytania. Gitara ma strun ma wiele, ale co ma napisać, że gitara strun ma wiele? Tak o, z dupy? <laughs> No, myślisz, że zadziała? Struna miłości? O kurwa, ale idę na plus! U mnie ostatnia tylko struna nostalgii, dobrze gra, ale miłość, daj spokój, za dużo fałszu na tej linii. Dobra, co lubisz robić? Spokojnie, opowiedz coś o sobie, no widzisz plus. Analizuję sny, no ja jestem spierdolnięta o tych snach ciągle coś gada. Co mi, nie wiem co mówić, o czym mogę pogadać. Grasz, o, może czy gra w coś. No na plus to wszystko idzie. Grywanie butelki, albo zgadnij co mi się śniło. Dobra. Wykorzystałeś wszystkie prawa do wiadomości. Jak to? Już nie mogę? Czy mogę napisać, że się śniło? E, nie mogę! A dwadzieścia dziewięć procent, no dobra. Zaproś na randkę. Odrzucony. L. Gram dziewczynom, ale to chyba to nie ma znaczenia. Już ich nie ma tutaj. Popularem cztery, charyzma pięć, miłość jeden, przyjaźń jeden. Lecimy do przodu, powoli. Kurwa. To no, o ósmej wstanie chyba. No, ej! Nie na łóżko! Ja pierdolę, cała pościel obszczana. No zobaczmy. Wody zero dwa X. Mogę napisać piosenkę kolejną? pięć gwiazdek potrzebuję. Ty, znowu się wyjebało chyba. Bym musiał pewnie kurwa klub streama podać, no. Lokalizacja na mapie. O, skąd ja piwo mam? Pisze się? Po którym się strzało? A, po P. <laughs> No.
Hello.
Tam. Widzowie mogą wysyłać, nie wiem czy to działa, no. O, działa, pa, wygwizduje, szmaty.
Wolałbym kurwa bagiety słuchać dwadzieścia cztery na siedem niż tego syfu.
Tom, widzowie. Dobrze leci. Dobra, dostałem więcej kasy teraz. To ile? sto? No, to jest O P. Jakby wszyscy jedynki napisali, ja bym z dwie stówki za to dostał pewnie. To jeszcze raz, jedyneczki poproszę. Taka farma kasy.
Jezu, czemu jest pół więcej? No kurwa, minus pięćdziesiąt. Ja nie zarobię nic z tych piosenek. Punkt, ale level wbiłem. Pozwala ci zarabiać więcej pieniędzy z koncertów. Co ten dziad robi? <laughs> Co? Dobra, ale to, to ma znaczenie, to wasze głosowanie ma to, na to wpływ, czy nie? Bo jak tak, to bez sensu to jest umiejętność. Chyba że pod randki idziemy, Alina. Pozwala ci zobaczyć cechy osób, z którymi rozmawiasz. O, to może być dobre. Spowalnia spadek poziomu szczęścia twojego partnera. Wzmacnia wpływ twoich słów na osobę, z którą rozmawiasz. No to i to jest git. Dobra, dochód. Sprawdzę to. Klikam teraz, zagram jeszcze jedną piosenkę. Ale dobry koncert! Jak to? A nie, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć, dobra. Dostałem pięć złotych więcej, tak? O, i czekają na mnie. Jackpot jest? siedemdziesiąt pięć tysięcy? Witam. Żadnych pytań, od razu mnie wpuszczają. Ruleta. Blackjack. Zakład pięć tysięcy znowu. Pierwsze pieniądze przejebane. Teraz trzeba się odkuć. Jest! No kurda, to na pewno! Dobra, trzeba stówę odrobić.
To jest możliwe!
No dobra, ty. No. Dobra, pierdolę tego blackjacka, dwie stówy tu przejebałem już. Nie no, pięć dolców na spina.
To jest możliwe!
Dwie stawki. Ale no nie mam więcej, no. Jest, ile? dwa iks? Przejebałem całą kasę, którą zarobiłem. Idziemy do baru, zapić smutki. Dobra. Z którą? O, ta, Selina. To jest trzy procent, a tutaj będzie ile? Tu dwadzieścia cztery, to już mamy pogadane, dobra. To znowu, to znowu ty, dobra. A ty to widzę? No tak. Nie mogę przecież teleportować do jednego pubu. Przed tobą. Mam tylko... Mam tylko dwa stopy. Czemu piszecie znak zapytania, jak to znany tekst na podryw jest?
A, to te widzę.
No jak to miało zadziałać, no? Ona coś ze snami lubi, to ze, ze snem trzeba. Jak ze snu. O, plus pięć! Cóż, cóż, jako Dream Analytics to całkiem pasujący komplement, widzisz? To jest propozycja, żebym się z tym napił? Bo nie wiem, czy odpowiedzieć po prostu, że tak, czy... Może podkręćmy temat. Wódka to taki płynny klucz do snów. Ale uważaj, żeby nie otworzyć drzwi do koszmaru, ona jest opętana, ciągle o tych snach gada. O, plus trzy, wierzę, widzisz? Z- zwłaszcza po piątkowych wieczorach w pubie. Duchy z butelek są najbardziej przekonujące. Alkoholiczka jest. Och, Zoso to stary kumpel. Często go widuję po imprezach. Nie, niezły figlarz, muszę przyznać. Dużo nie brakuje, no. Kilka dobrych pytań, ją wyrwiemy. Rytuał? A. <laughs> Kurwa, no jedno łysie.
Kurwa! Ołuja? Wolisz zainwestować w nową nieruchomość w zaświatach? To najpierw mówisz, że zna Zozo, a teraz nie chcę go wywołać? Widzisz? Wszystkie prawa do wiadomości. No chuj no, na procent ile? trzynaście? trzynaście procent do przodu chyba. Czat zamówił piwo dla streamera. To trzeba przygotować teksty na podryw. Coś ze snem. Bagieta się przydał tutaj. Wiesz, że jestem jak sen, bo gdy jestem z tobą, wszystko staje się nierealne. <laughs> Ja... Dobra, kopiuję to. Możesz mogę nową piosenkę. A, tu jest mój dom. Napisać. Jest, napisz piosenkę. Tyle? To do piosenki. Ten. Kurwa, nie wiem, czy mogę grać laską z randek piosenki. Ale na wszelki wypadek. O, mogę kolejną od razu. Dobra. Kurwa, ktoś napisał. O, Struna miłości. To jest dobry tekst. Znaczy dobry tytuł. Ej! Jaka... Kurwa, minus jeden popularność za to! A dajemy czadu. Struna miłości wjeżdża. Już jeden był, no co za śmieć. O kurwa, ale ciężkie, ty! Aj! Jaj, jaj. Nie idzie źle, ale ciężkie to jest. Dobra, ile kaski za to? Ciężki kawałek. sto sześćdziesiąt tylko. pięć więcej niż za, za tamten. Dobra, teraz ten. Ale fajny, najlepszy chyba. Czech. Dobra, piękny koncert! dwieście piętnaście combo, sto sześćdziesiąt też. Jaki jest sens grania tych trudniejszych piosenek? Jeszcze raz stronę miłości, dawaj. Kurwa! Dobra, nie no. dziesięć dolców za taką piosenkę. Ale level upik. Stalker. Weźmiemy to na randki. Dobra, witam, flirtować. Rozmawiaj. Przyśniłem ci się wczoraj wieczorem, bo nie mogę przestać o tobie myśleć. W czy L? W. W, patrz. trzydzieści siedem podskoczy do... O, czterdzieści. Może i tak, ale mój... Tarif? Tarif? Co to jest tarif? Ta interpretacja snów jeszcze nie obejmuje doradców sercowych. Każdej nocy otwieram drzwi mojego snu, a wchodzi tylko jedna osoba, ty. No plus trzy, jak romantycznie! Ale moje drzwi w snach to wejście do wielkiej szafy pełnej tajemnic. Nie można odpowiedzieć normalnie, no, no cokolwiek. <laughs> Jak lubisz sen, to dawaj ze mną do łóżka mała, dobra. Trzeba spróbować. Ech, moje sny są jak Netflix, ty poszło do góry? Chyba ta. Dostępne na osobnym koncie. Może jakieś ciuchy kupię jeszcze. O, tak, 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 tak! Jeden, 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 jeden. Jeden, jeden, jeden. No kurwa, proszę, no, jeden. No potrzebuję teraz, idę na zakupy właśnie. Dadzą się. Jest, kurwa, jest. siedemdziesiąt pięć dolarów.
Nazywam się Paweł, moje zaimki to Hitler.
<laughs> Co to za dźwięk? Co to? Żebrak. Dać mu dychę? No, może dam jakąś questa albo coś, zadyszkę. Dobra, tylko dycha. Daj. Halo, i co? Gdzie moja nagroda? Może zaraz wybiegnie ktoś i mi da. Nowe buty, jak Dubiel kiedyś dawał. Kurwa, ty no. Dobra, z kamerze lecisz na, na Instagrama. Dobra, to i to. Czarne dżinsy i biały top. A Instagram od razu wrzucę tego żula. Z kamer jebany. Lajków. Zbieramy publiczność już. trzydzieści followów. Zgne- Zgnębili mnie? Proszę pomóż mi. Możesz znaleźć lokalizację na mapie. Ten żul go pobił pewnie jebany. Pobili go? A to bandzior jebany. Twoje przeznaczenie będzie tak samo jak Rikiego. A, to z laską się bije. Z tym bandytą. Dobra. Nie wiem, z kim tańczysz, mała. Ta, ten. Widzisz te mechaniki Soulsów? pięćdziesiąt expa. Dzięki za uratowanie mnie, kumplu. Dobra, idziemy grać koncert, Riki. O, i w barze możemy grać. Dawaj w barze. Jest, gramy w tym. Może Ed Hell zobaczy z danym muzykiem. Dla miłości na początku. Baki bujają! Ile płacą w barze? Ula la, ile? dziewięć stów mam na koncie, skąd? Dobra, zagrajmy teraz sen dla niej. Piękny koncert, piękna piosenka. Idziemy po nowe ciuchy. Pyk, spódnica, pyk, kurteczka, czarna. Te buty, pięć stówek, pyk, tak o, wydane. Już chyba charyzma wymaksowana. Nową gitarkę muszę kupić, pewnie jakieś auto fajne. Już może dam radę idą poderwać, a ta? Flirtować, nie. pięćdziesiąt pięć. Ta jest chyba najcięższa do wyrwania w barze. Już mogę ka- każdą poderwać, oprócz tej za barem. No ale lecimy z nią dalej. To już chyba nie będzie sexual harassment. Jak się znamy. No, pa! Śmieję się! Na flecie mogę grać tylko w snach. Kurwa, czy ona musi w każdym tekście o tym coś o snach powiedzieć? X D. Może już cokolwiek napiszę to. O, pa, idzie. <laughs> Pa, idzie do przodu, plus trzy. <laughs> Ty działa! W Riz! Ach, Netflix and Chill, wersja nowoczesnego rycerza z zamku z kanapą zamiast konia. No dobra, wrócimy do tego jutro. Spanko, budzik na dziewiątą.
Kolejny dzień ciężkiej tyry. O, nowa piosenka. Tytuł piosenki Hit dwa. Next. O, kolejny mogę. Ta jest taka agresywna.
Siedzi z was ktoś na Orlenie teraz w Nowym Sączu i napierdala bąki?
Co robisz przy mojej furze?
Bo siedzę obok i słyszę.
Fan! O, fan! Widzisz to? Pierwszy auto... Pierwszy autograf! Szybki Tomcio.
Thank you.
Aż kurwa. Nowe kawałki. Nienawiść. A, ała. Kurwa, to trzy naraz trzeba klikać. Dobra. U, ale oklasków. Dwie stówki. To jest tu mniej kas niż w barze. Diana, kuzyn. Hej, spróbuj pisać teksty zamiast grać na gitarze. Jesteś okropny obu. Ale przynajmniej twoje pisanie piosenek nie zaszkodzi środowisku, lol. <laughs> Czemu mnie wszyscy wyzywają? Co masz na sela? Blood Drift. Biała perła. Nie, nie mogę Lambo kupić? Za pięć koła, kurwa, ale drogie. Ale charyzma sto. Jak takim podjadę pod bar. No tutaj jakbym koncert jebnął. Wypełniłbym ten, ten spodek cały. To jest beta niestety ciągle. Dobra, witam. Flirtować na randkę. O, jest! Ty, idzie ze mną! Gratulacje, masz dziewczynę. Plus dwadzieścia pięć serduszek. Gdzie idziemy? Czekaj, bo zjem coś szybko. Gdzie ona? Ty, gdzie ona? Pokę, widziałeś ją? Kurwa, gdzie ona jest? Bo tu jej nie ma, nie wróciła. Może na chatę pobiega do mnie. Nie, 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 nie. Zero, zero. Kurwy, no zero! Randkę mam teraz! Tak mi zamkną, to chuj z randką będzie, no. Nie no proszę, kurwa, zero. O, autograf. Jasne. Biustonoszu? Czekaj, autograf dam tylko. Ja pierdolę. A, minus sto tylko i jedna gwiazdka. Dobra, może zdążę na randkę jeszcze. O kurwa. Od tego jeszcze, a, od tego czasu nie mogę wziąć prysznica, dzięki. To mi się podoba. Minus dwie gwiazdki, no ty szmato. Czeka na mnie tu? Jest! Kochać się. Panek nie jest wystarczająco szczęśliwy. A czekaj, czy nie mogę piosenki nagrać nowej? Mogę. Ale gówno chyba napisałem. To będzie sraka, kurwa, iks de. Nowa nutka, premiera. O kurwa, co to jest?
Proszę jedynki, żebym kasę miał na prezent. O, def. Ja ale sra... Cicho, cicho, cicho. Kurwa! Ile? I ty, kasy nie dostałem za to. Da, nie gram tej piosenki już nigdy. No, X D jeszcze raz, jedna próba. Dobra, spróbuję. No kurwa, mój bus nie działa, ja klikam D zamiast S. A, no, jedna gwiazdka, pięćset dolców. Ale ciężka jest, strasznie. Mały prezent, ale za wcześnie jest chyba. Znaczy ja chcę jej pierścionek kupować siedemset pięćdziesiąt dolców. A tylko siedemset pięćdziesiąt, dawaj pierścionek. I reklamę za dwie stówki? A dawaj. Iron Weasel. Dobra. Jaki pierścionek dać? siedemdziesiąt pięć procent. A no tak, bo pięćdziesiąt procent z pięćdziesięciu, czyli dwadzieścia pięć procent. On się zna na walkach. Oczywiście, że bagieta najebie lwa. Tylko w świecie, gdzie kuchnia francuska stała się nową formą sztuki walki. Chyba nie najebie. Dobra, już możemy? Nie. A, trzeba umiejętność wyfarmić teraz, ale już procenty są dobre. I tyle na dzisiaj z gierki. O, co Ceriki? Najebali go, a to już jutro. To trzeba wyfarmić postkę, piosenki najlepsze zrobić. Nie wiem, co jest jeszcze do roboty.
No kurwa, zaruchaj chociaż.
Może update'y będą. No kurwa, ale żeby to zrobić, to bym musiał dwa levele wbić. To w środę.